Kościół we wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Bolesnej daje nam dwa teksty Ewangelii do wyboru. Najpierw błogosławieństwo, które nie wydaje się być błogosławieństwem, bo kiedy Symeon patrzy na Maryję, to w tekście błogosławieństwa padają słowa: Twoją duszę przeszyje miecz, Twoje serce będzie rozerwane. I rzeczywiście to się dzieje pod krzyżem. To drugi z tekstów, fragment Ewangelii Jana, kiedy Maryja patrzy na śmierć swojego syna i aż trudno sobie wyobrazić, co się wtedy działo w jej sercu. Ale i ta zapowiedź, i tamto doświadczenie znajduje swoje wytłumaczenie w jeszcze innym tekście, w Księdze Apokalipsy, kiedy ten, który jest Synem Człowieczym, który jest Panem panujących i Królem wszystkich królów, nagle objawia się jako niezwykły, jako ktoś, z kogo ust wychodzi miecz. I napisane jest, że to jest słowo Boga. I właśnie o to chodzi w tej tajemnicy Maryi. Maryi, która jest pod krzyżem i wciąż słucha. Wciąż jest zasłuchana i chce ufać. Dokładnie tak, jak zaufała w zwiastowaniu, dokładnie tak, jak zaufała Symeonowi, choć wiemy dobrze, że i wtedy nie rozumiała tych słów. Mówi się, że właśnie te dwa wydarzenia są dwoma z siedmiu boleści, które przeżyło serce niepokalanej dziewicy, które rozdarły jej serce. Stajemy dzisiaj razem z Maryją, nie tylko po to, żeby na nią patrzeć, ale żeby zobaczyć to, co widzi ona, aby spojrzeć na Jezusa i nie tracić zaufania, aby trwać przed Bogiem i nie zapomnieć o tym, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych, że ten, który wchodzi w śmierć, jest jednocześnie dawcą życia. Jest tym, który zaprasza nas do mierzenia się również z naszą śmiercią, z naszym grzechem, po to, by przyjąć zbawienie, by Słowo stało się życiem, by to wszystko, czego dziś doświadcza Maryja w niebie, było właśnie naszą przyszłością.